Jest to człowiek, który mógłby mieć teraz wszystko, nie? Bo on studiował prawo, mógłby teraz zarabiać zajebiste pieniądze, a jest tu na 25% sali. <laughs> Dlatego dajcie mu wielkie, wielkie brawa. Przed wami Michał Kutek! Wielkie brawa poproszę!
Dobry wieczór, Białystok! Wielkie brawa, Bartłomiej Korbel był przed wami. Dajcie mu brawa, oczywiście, że tak. Tak jest, tak jest. I tym momentem przedłużamy mi nagranie na YouTube. Uściślając, nie byłem prawnikiem, tylko adwokatem. Nie wszystko ma być zabawne, macie kurwa wiedzieć. <laughs> Na szczęście już tego nie robię. Jestem teraz stand-uperem. Dobrze teraz być stand-uperem. To są fajne czasy. Po prostu wy przychodzicie, 25%. Chociaż jakbym był adwokatem, to bym nie cierpiał na tych obostrzeniach. Nikt by mi nie powiedział, jest koronawirus, możesz bronić co czwartego pedofila, kurwa. Bo jakby <laughs> niczego takiego by nie było. Dobry wieczór, Białystok, dobrze tutaj być. Chociaż zdaję sobie sprawę, że dobry wieczór, Białystok jest pewnego rodzaju nadużyciem semantycznym, bo to jest 30 parę osób, kurwa. To jest... Dobry wieczór, Białystok jest troszeczkę przesadzone. To jest tak, jak nauczycielka w podstawówce w stolicy by się witała. Dobry wieczór, Warszawa! Dyktando! <laughs> Jest trochę... Ale nie, dobrze tutaj być, oczywiście, że tak. Bartek powiedział, że ja jestem prawnikiem, byłem prawnikiem. Tylko jakby co was to interesuje? Wiecie, o co chodzi? Jesteście na wieczorze komediowym, mam być zabawny. Jakby to nie jest tak, że na przykład zapowie przed wami lekarz. I wy stwierdzicie, o kurwa, to nie musi mieć żartów. To już jebać. I ja wcześniej, jak byłem adwokatem, to jakoś nikomu nie imponowało na sali sądowej, że robiłem stand-up. Nikomu. Prokurator nie wstawał i nie mówił, wysoki sądzie, stand-upera na sali mamy. Mowę końcową wygłosi sam stand-uper, kurwa. Ja nie wstawałem i nie mówiłem, wysoki sądzie, macie tak czasem? Że jakaś kurwa gada wam na klienta, a potem nagle jest świadkiem koronnym i jesteście w piździe? I potem wyrok skazujący, no bo wysoki sąd tak wcale czasem nie ma. My teraz dwa razy gramy dla 25% sali. Dwa razy więcej pracujemy na dwa razy mniejszy efekt. To jest to, co się dzieje, rozumiecie? Jakbyście musieli się dwa razy ruchać na pół dziecka. To jest nasza rzeczywistość. A jak u was po lockdownie? Wszystko okej? Nie? Okej, dobra. Kiedy indziej o tym pogadamy, dobra? Czy jest ktoś, kto miał koronawirusa? I chuja, <laughs> wiem, że to jest głupie pytanie, ale słuchajcie, tak jeżdżę po kraju i mam nadzieję, że pewnego dnia ktoś wstanie i powie, ja, a co? Chciałbym zobaczyć, co wtedy robi naród. Jeszcze nie doświadczyłem. Słuchajcie, mnie lockdown złapał w wieku 30 lat, jak nie miałem żadnej firmy, rodziny, kredytu. Kurwa, nigdy w życiu się nie cieszyłem, że tak mało osiągnąłem. Naprawdę. Ja przegrywałem życie, aż ktoś mi zmienił zasady tak, że po prostu zacząłem je wygrywać. Jakby w połowie partii Monopoly ktoś wam powiedział, jebać hotele, gramy na wodociągi.
Jakby przy rekrutacji na studiach powiedzieli, olać maturę, religia i WF wystarczy, kurwa, to... Jakby jakaś modelka powiedziała, dla mnie wygląd i pieniądze się nie liczą, najważniejsze, żeby koleś umiał wybekać alfabet, kurwa, to... <laughs> Po prostu ja nie wiedziałem, co jest grane, rozumiecie? Ja siedziałem w chacie, grałem w PlayStation, paliłem marihuanę, waliłem konia, a społeczeństwo praktycznie mówiło, tego od ciebie oczekujemy. Tak jest dobrze, Michał, super zaradzisz. Brakowało tylko telefonu od mamy. Michał, słyszeliśmy, jesteśmy z ojcem tacy dumni. Ja się czułem, jakby ktoś mnie cofnął do gimnazjum, zniósł mi obowiązek nauki, dał 5 gram jarania i powiedział powodzenia. Ja pierwszy raz w życiu waliłem konia nie do czegoś, tylko w imię czegoś. Waliłem konia w imię bezpiecznej Polski, rozumiecie? Mój dziadek w tym celu brał udział w kampanii wrześniowej, ja miałem więcej rozrywki w marcu. I jeśli to jest walka, to ja trenowałem odkąd pamiętam. Jestem bohaterem, a nawet o tym nie wiedziałem. I chcę za tą walkę zostać pochowany na Wawelu. Tak jest. Między Mieszkiem I a Bolesławem II. Kutek trzeci, samowystarczalny. Albo order chociaż jakiś. Virtuti masturbatori. Ale powiem wam jedno. Jedno wam powiem. Jeżeli ojczyzna znowu wezwie na jesień, będę gotowy! <laughs> I nie mogę się doczekać. Kiedy ja będę opowiadał o tym swoim wnukom, jak mi dziadek kiedyś opowiadał o wojnie. Czekam na ten moment. Za moich czasów trzeba było siedzieć w chacie i walić konia. I nie było wymówek. A jak który nie chciał, to od razu mandat i kwarantanna, kurwa. A do jedzenia żeśmy nie mieli nic. Poza Uber Eatsem i dietą pudełkową, ale tak to nic. No, a jak w szkole nie chciałeś walić konia, to ci tabletką płeć zmieniali, kurwa. To kto będzie wiedział, jak było? Najgorsza była telewizja. Telewizja była gorsza od koronawirusa. To jest, ja tylko włączyłem na chwilę i oni tam gadali. Tysiące chorych. Setki osób zmarło. Władza łamie prawo. Ale mamy dobrą wiadomość. W szpitalu w Opolu jeden mężczyzna prawie wyzdrowiał. Rozumiecie tą bezczelność? Jak ja bym powiedział swojej dziewczynie, okłamywałem cię, zdradzałem, oszukiwałem, ale mam dobrą wiadomość, tuja na balkonie nam zakwitła. <laughs> Jakbyś poszedł do banku po kredyt hipoteczny, no co prawda we frankach szwajcarskich, ale pendrive jest gratis.
Jakby stewardesa wam powiedziała, państwo się nie martwią, jak się pilot rozpierdoli, orzeszki gratis są, to spokojnie. Straszny czas. Tylko włączałem na chwilę telewizor i słyszałem, czekamy na otwarcie kosmetyczek. Takie okej, najpierw tipsy i hybrydy, potem ja. Ja pierdolę, wracam walić konia, nikt mnie nie potrzebuje, nikt mnie nie potrzebuje. Ja miałem wrażenie, że oni gadali o każdym zawodzie, tylko nie o moim. O każdym. Czekamy na otwarcie fryzjerów, salonów masażu, salonów tatuażu. Wszyscy. Ja się czułem jak na WF-ie, kiedy kurwa składy wybierają. Kutek ostatni. Tylko czekałem, aż powiedzą wprost. W kolejnym etapie luzowania obostrzeń przed wznowieniem występów stand-upowych rząd planuje przywrócić kabaret. Jakbym siedział w chacie i oglądał, jak Fafik z Mariolką zapełniają amfiteatry, samym nietoperza wpierdolił. To chcę powiedzieć. To chcę powiedzieć. Popieprzone. Popieprzone to było. I cały czas mówili w telewizji najgorsze zdanie. Nigdy tego nie wyjmę z głowy. To może być koniec świata, jaki znaliśmy. Nic już nie będzie takie samo. Kurwa, jakie to jest przerażające. Jakby wymyśl coś, kobieto z telewizji, powiedz, co się zmieni. W sensie koleś od prognozy pogody też nie mówi we wrześniu, to może być koniec pogody, jaką znaliśmy. Chuj w to. Będzie inaczej, ogólnie wyjebany. <laughs> Jakby przez to, że ta głupia cipa nie chciała wykonać swojej pracy, ja zasypiałem przerażony. Po prostu. Spokojnie, wiem. <laughs> Najgorsze już za nami, spokojnie. Będziesz bezpieczna w garderobie po występie. <laughs> Co ja gadam. To jest koniec świata, jaki znaliśmy. Nic już nie będzie takie samo. Jezu, ja bym tak tylko powiedział tylko do 13-latka, który właśnie odkrył masturbację. Nic już nie będzie takie samo. I to by była pozytywna wiadomość. Kojarzysz sikanie? Petarda, co? To pacotera możesz z fiutem. To był dobry moment w życiu, to chcę powiedzieć. Żebym przeżył podobną radość, ktoś by musiał powiedzieć w wieku 35 lat, że mój fiut potrafi latać. Wiecie, o co chodzi. Jakaś wróżka masturbatuszka. Głuptasie, pod jądrami masz skrzydła. Nie ma skrzydeł pod jądrami. Nie ma. Sprawdzałem, od 30 jądra są coraz niżej. To jest przejebane. Naprawdę, na tym etapie moje jądra są już tak nisko, że wyglądają jak etui na fiuta. To jest dziwny żart. Ale część panów ma, wrócę do chaty i sprawdzę. Ciekawy, ciekawy, ciekawy okres. W ogóle też się ogoliłem na łyso w trakcie pandemii. Nie wiem po co. Nie mam pojęcia. Patrzyłem w lustro, miałem takie umarł Kutek, narodził się Bruce Willis. W sensie, nie wiem, co mi się wydawało. To było dziwne, po prostu. I wrzuciłem to swoje łyse zdjęcie na swojego Facebooka i jakiś typ mi skomentował. Michał, co z twoim występem 14 kwietnia w Katowicach? Rozumiecie? Cały kraj stoi, ale on chciał się upewnić, kurwa. On potrzebował dodatkowej informacji. Więc odpisałem mu, stary, normalnie gramy. A co?
Żeby zobaczyć, co się wydarzy. Na co on mi odpisał, jak to? Przecież jest pandemia na całym świecie. Więc mu odpisałem, aha, to przełożymy. To znaczy, że gdzieś tam jest w Katowicach koleś, który myśli, ten Kutek jest pojebany, uratowałem go. Uratowałem. Przez 3 miesiące lockdownu zarobiłem 800. No. Kurwa, żenada w chuj. Szczerze, wolałbym być zarażony niż biedny. Nie da rady przejść biedy bezobjawowo. Próbowałem. Żadna kobieta ci nie powie, umówię się z tobą, bo przechodzisz biedę bezobjawowo. <laughs> Wiecie, nie ma. Po prostu lockdownu nie przejdziesz bezobjawowo, skutków lockdownu. Wiecie, o co chodzi. Nie ma sytuacji. No, Mariusza wyrzucili z pracy, ale na szczęście przechodzi to bezobjawowo. Pensja wciąż przychodzi, dzięki Bogu. <laughs> Dziwny okres to był. Słuchajcie, ja w lockdownie dostałem propozycję od menadżera. Wiem od kogo. Występu w kinie samochodowym na Podkarpaciu. Kino samochodowe, Podkarpacie. Rozumiecie? To jest taka propozycja. Michał, chciałbyś wystąpić w miejscu, gdzie ludzie są trochę bardziej niecierpliwi i trochę mniej inteligentni i każdemu z nich byśmy dali po klaksonie? Co się złego może stać? To jest taka propozycja. Stary, ogarnąłem ci nocleg, niestety u gospodarza w nogach. Taka propozycja, stary, ogarnąłem ci super ruchanie, jeden warunek, twoja matka musi patrzeć. Skończył się lockdown, powoli wracamy do życia, to jest super, dlatego że w ogóle mogę wyjść z chaty. Muszę spacerować, lubię spacerować, w ogóle wtedy się dzieją rzeczy, które ja wam opowiadam. To tak działa po prostu. I to jest super. Na przykład niedawno spacerowałem, słuchałem sobie muzyki, podchodzi do mnie żul, nie zdejmuję słuchawek, od razu wyciągam 2 złote i chcę mu dać. Wszyscy wiemy, prosta procedura, prawda? Nie ma co udziwniać. To nie jest tak, że on mi powie, panie, to trzeba do kierownika, prezentata, ja panu gotówki nie przyjmę, panie, to nie... Wiecie, to na chuj to przedłużać, <laughs> prawda? I wyjmuję tą dwójkę i on mi coś pokazuje, że jest nie tak. Mówię, o kurwa, co jest grane? Zdejmuję słuchawki i on do mnie mówi, panie, ja chcę wiedzieć, jak na ulicę Sowińskiego dojść. Ja mówię, nie wiem. I tak stoję z tą dwójką. I nie wiem, co zrobić, wiecie. Ani nie chciałem jej chować. <laughs> Ani nie chciałem mu powiedzieć, no może pan weźmie, w końcu jest pan żulem, prawda? <laughs> Więc powiedziałem do niego, nie chce pan? I on tak spojrzał i, no dobra, okej. <laughs> Rozumiecie? Musiałem przypomnieć żulowi, że jest żulem. Rozumiecie? Nawet żule mają problem z powrotem do pracy po pandemii. To jest popierdolone. Nawet oni nie ogarniają rzeczywistości. Mówię, wystarczy spacerować, same się dzieją. Ostatnio na przykład sobie szedłem galerią handlową i typ ze stoiska Santander Bank mówi do mnie, przepraszam, czy to pan? Ja mówię, kurwa, mów dokładnie, w sensie z moim poziomem popularności nie wiem, czy nie chodzi ci o typa, który grał w reklamie Ogobeli.
A poza tym, skąd mam wiedzieć, czy to nie jest jakiś chwyt marketingowy? Na zasadzie, czy to pan otworzy u nas lokatę na 5%? Tu podpis. I typ nie jest moją dziewczyną, żebym się z nim bawił na środku galerii handlowej. Zgadnij, kto to? Nie wiem, głuptasie. Nie wiem. I typ mi mówi, uwielbiam stand-up. Nie mój, ogólnie. Przypomniało mu się, co lubi. Co ja mam na to odpowiedzieć? No ja lubię cukinię, o czym rozmawiamy? Co się dzieje? Wiecie, jakby podbić do starego pazury. Uwielbiam filmy. Moje? Dziękuję. Nie, nie, kurwa, filmy ogólnie. Tak chciałem powiedzieć. Nie zawsze chodzi o ciebie. Jakby się oświadczać. Wyjdziesz za mnie? Bo ogólnie, kurwa, lubię baby i tak sobie pomyślałem. I typ do mnie jeszcze mówi, pewnie rzadko się panu zdarzają rozpoznania, co? No dokładnie. Na tym etapie to jest taki komplement, jak kobiety sobie prawią. Dobrze wyglądasz. Taka pulchna właśnie. I znowu jakby powiedzieć do dziewczyny, śliczna jesteś. Rzadko ci tak typy mówiły, co kurwa? Kocham cię, ty mój paszczurze pierdolony, ty. Ale zamknęli siłownię. I kurwa, to akurat mi się podoba, <laughs> powiem szczerze. Z tym jestem okej, bo ja chodziłem trochę na siłownię i już miałem dość. Mnie przytłaczało to, co tam się dzieje. Nie tak zapamiętałem siłownię. Kiedyś przychodziłeś, po prostu ćwiczyłeś. Tyle. Teraz przychodzisz na siłownię i masz takie umowa na 12 miesięcy, półroczny okres wypowiedzenia, dostęp do twojej karty, trener personalny, dietetyk i na wszelki wypadek pani Kasia na recepcji. Kurwa, ja mam wrażenie, że to jest scenariusz Ocean's Eleven albo Domu z papieru. W sensie damy radę cię odchudzić, ale muszę zebrać ekipę. Wiecie, to jest operacja redukcja na tym etapie. To jest po prostu za dużo. I na początku wchodzisz na tą ich specjalistyczną wagę. To jest najgorsze, to jest takie... Proszę pana, wynika, że ma pan za dużo tkanki tłuszczowej, za wysokie BMI i nieprawidłowy profil lipidowy. Dzięki rozwijającej się technologii możemy panu powiedzieć na trzy nowe sposoby, że jest pan gruby w chuj. He. He. Taki sam efekt byłby, jakby mi narysowali na kartce grubasa ołówkiem i powiedzieli, o, to pan, jest źle. To jest za dużo tam tego wszystkiego. I przychodzi napakowany trener personalny. Jaki jest twój cel? Kurwa, tak jak wszystkich. Śmierć. W trybie z trenerem personalnym. Co mam mu powiedzieć? Chciałbym, żeby rodzina znowu była razem. Żeby autobus linii 6-8 już nigdy się nie spóźniał. Tak naprawdę jestem detektywem w przebraniu i rozpracowuję tą grubę ulanych schabów, kurwa. No. Jeszcze proponują mi crossfit. Crossfit. Wiecie, co to jest crossfit? To jest program ćwiczeń zaczerpnięty ze szkolenia amerykańskich żołnierzy Marines. No kurwa, czy to nie jest trochę za dużo dla mnie? Ja tutaj przyszedłem spalić makowiec po świętach. Ja nie chcę najechać Iraku, proszę pani.
Nie potrzebuję tego. Bo już po prostu dawno nie możesz pójść i poćwiczyć na siłowni. Musisz być zmotywowany, kurwa, oni tam żołnierza z ciebie robią. Nie da się, wszędzie masz cytaty motywacyjne. Co dzień staraj się być lepszym człowiekiem. Tak? To w które dni mam walić konia mądrale? Jesteś więcej wart niż ci się wydaje. Nie, wiem ile jestem wart. W porywach trochę. Z wielką mocą przychodzi wielka odpowiedzialność. Kurwa, czy ja mam szafkę po Spidermanie? Co jest grane? Co jest grane? Wątpliwości zabiły więcej marzeń niż porażki. Nie wierzę wam. Chciałbym zacząć jakąś statystykę, chociażby mały diagram kołowy, kurwa. Twój największy przeciwnik to ty z wczoraj. Nie. Wczoraj puściłem bąka, poszło z kleksem, chcę większego rywala. Chcę większego rywala. Ale nie, nie można, wiecie, to już nie jest fitness w galerii handlowej, to jest Sparta, kurwa. W grafiku maraton spinningu, joga pod termopilami, zumba z Leonidasem. Nie, po prostu jestem zbyt zestresowany, żeby tam sobie ćwiczyć. Boję się, że pójdę na basen, będę sobie pływał, przyjdzie do mnie Michel Moron i powie: oddawaj czepka, twoja przygoda z basen się skończyła. To jest popierdolone po prostu. Jest taki kult tężyzny fizycznej. Wszędzie macie reklamy trenerów personalnych, na Facebooku, na Instagramie, wszędzie po prostu. Wszędzie jest. Chcesz wiedzieć, jak to osiągnąłem? Chcesz wiedzieć, jak to osiągnąłem? Kurwa, domyślam się. Mniej cukru, więcej awokado, trochę brzuszków. No debila ze mnie robisz. Jakby ktoś mi pokazał herbatę. Chcesz wiedzieć, jak to zrobiłem? Zalałeś saszetkę wrzątkiem. Co ty mi pierdolisz? Chcę wiedzieć, jeżeli jest jakaś magiczna opcja, o której nie wiem. Wtedy chcę wiedzieć. Jeżeli jest jakaś opcja na zasadzie w bezgwiezdną noc, kiedy księżyc będzie w nowiu, na środku pustyni, wyruchaj wielbłąda, a będziesz mieć kosy. Wtedy chcę wiedzieć. Inaczej się domyślam. Po prostu jest taki kult tężyzny fizycznej, że gdyby dzisiaj Jezus chodził po wodzie, to wszyscy by zareagowali mhm, mhm. A spacer farmera byś zrobił? Jest popieprzone. Zacząłem też chodzić na terapię. W lockdownie. Poradzić sobie z tym wszystkim. Jest was kurwa 4 razy mniej, zarabiamy 4 razy mniej. Trzeba sobie jakoś radzić, po prostu. Czy ktoś chodzi na terapię? Ktoś się przyzna? Delikatne brawa? Zajebiście i bez cienia ironii jakby podziwiam, że ktokolwiek ma odwagę się przyznać, bo to jest piętnowane społecznie. A to jest zwykła usługa. Jak każda inna. Nie ma tak z innymi usługami. Nie ma. Oddał buty do szewca, z obuwiem se nie radzi. Wstyd jak chuj. Wstyd jak chuj. I zawsze jak się przed kimś otworzę, że chodzę na terapię, to ja słyszę w odpowiedzi, no jak ty tego potrzebujesz, ja se radzę. I zawsze mi to mówi jakaś bardziej spierdolona osoba. Po prostu jakby mi Kwaśniewski mówił, jak potrzebujesz odwyku, to potrzebujesz. U mnie to była Filipinka, kurwa.
I ja mówię bez krępacji, to jest jak ja bym szedł do mechanika. Ja mówię, proszę pani, to nie będą klocki hamulcowe, tam niżej pani spojrzy, to relacje z ojcem. Tam trzeba, to nie tłoki, to dzieciństwo, kurwa, tam pani patrzy. Uzależnieniem pani nie rusza, to będę na przyszły sezon robił, spokojnie. I słuchajcie, byłem ostatnio na terapii i się mnie pyta, czy myślałem o samobójstwie. I mówię, tak. Ale myślałem też o trójkącie, jakoś nikt się od tego nie wyruchał. Jesteśmy bezpieczni. Wczoraj się zjarałem pół godziny, myślałem, jakby było latać, ale kurwa, chodzę pieszo. Spokojnie. I nie zapytała, czy miałem myśli samobójcze, tylko czy myślałem. Więc to brzmiało, jakby mi coś proponowała. Jak kelner w restauracji po obiedzie. Myśleli państwo o deserze? Jakby chciała mi powiedzieć samobój, nie samobój, zawsze bramka. Pan się odjebie, ja będę miała z bani. Pan zejdzie ze sceny jak perfekt, niepokonany, na chuj to przedłużać, po prostu. Siedzimy tam, rozmawiamy, pyta się, czym się zajmuję. Mówię, że jestem stand-uperem. A co ona odpowiada? O, stand-upera jeszcze nie miała. I ja wtedy przez moment myślałem, że będziemy się ruchać. W sensie 100 zł seks i terapia, miód na moje poznańskie serce. A poza tym seks i godzina rozmowy o mnie, no kurwa, co lepszego. I jeszcze się mnie zapytała, a czy widzi pan rzeczy, których nie ma? Ja wtedy mówię, pierdolę. Spojrzałem w bok i zrobiłem, widzi nas. I zrobiłem jeszcze raz to. Słuchajcie, Białystok, chciałbym z wami też poruszyć jeden temat, bo równouprawnienie mniejszości homoseksualnych, bo tak jeżdżę po kraju i kurwa gadają na was. Żebyście wiedzieli, jak co, to was ostrzegałem. Nie w Łomży, ale w innych miastach też, kurwa. Delikatne prawa, kto jest za równouprawnieniem? Zajebiście, zajebiście, podoba mi się to, ale widzę, że część ma takie podejście, ja bym poszedł na paradę, ale kamieni nie było, kurwa. A tam typ, tak kamienie cię rozśmieszyły. Ty kurwa, no. Ja nigdy nie byłem na paradzie, jestem za równouprawnieniem, ale jedyne co ja robię w tej sprawie, zmieniam profilowe na Facebooku co roku na takie z tęczą. To jest kurwa wszystko. To nic nie daje. To nic nie zmienia. Wiecie o co chodzi? Nie ma żadnej magicznej kapituły gejów. Eustachy, pozyskaliśmy Michała Kutka. Przesuń jeden krążek w lewo na naszym magicznym gej liczydle. Ale nie rozumiem, jak można być homofobem w tych czasach. Bo każdy homofob zawsze mówi to samo. Ja wszystko rozumiem. Ja wszystko rozumiem. Ale jak typ typa może w dupę.
Ja mam takie, kurwa, naprawdę? Wszystko poza tym rozumiesz, geniuszu? Masz takie, wiem co to fiszbina, ogarniam fizykę kwantową, brakuje mi tej jednej małej rzeczy. A poza tym jak? Nie chcę się przechwalać, nigdy nie spałem z kolesiem, ale chyba bym se poradził. Wiecie, o co chodzi? To nie jest skomplikowane, nie ma raczej studentów medycyny. O mój Boże, znowu waliłem praktyczne z ruchania się typów. I wiecie, to znaczy nie ma pary homoseksualistów. No, kochamy się z Januszem, ale nie umiemy się ruchać. Skanuję kciuk przy odbycie bez sensu. <laughs> Po prostu, gdybym jakimś cudem oprowadzał typa ze średniowiecza po Białymstoku i byśmy zaczęli całujących się kolesi, to bym powiedział, tak stary, to jest normalne. Teraz się kolesie nawet ruchają. Chodź pokażę ci fidget spinnera, to ci głowę rozpierdolę. Jakby dla mnie jojo jest bardziej wyjątkowe niż ruchający się kolesie. Wiecie, o co chodzi? Jakby robisz tak i to wraca, to jest chore. No to jest dziwne po prostu. I szczerze, nie wiem, po co im śluby. To jest, nie wiem. Gdyby mi ktoś zabronił się hajtać, ja bym w pierwszej kolejności zapytał, co to dla mnie znaczy w ogóle? No i było, no Michał, no. Nie wydasz 30 tysięcy na ślub, twoje pieniądze pozostaną twoje, a jak będziesz chciał odejść, to to zrobisz. Będziesz miał z kobietą lepiej niż w play na kartę. Ja bym powiedział, tak jest rewelacyjnie, niczego nie zmieniaj. Oni mają konkubinat, a chcą małżeństwo. Mają lepsze, a chcą gorsze. Rozumiecie? To jakby wejść do sushi. Co podać? Futomaki, hosomaki? Nie, nie, nie. Mielonego mi kaszą gryczaną owini i będę spierdalał, wiesz? Ale nie powinno się zabraniać małżeństw z prostego powodu. Małżeństwo nie jest towarem. Starczy dla wszystkich. Starczy dla wszystkich. Wiecie, to nie jest towar. Nie ma sytuacji na przykład w Tesco. No, kochanie, nie ma ślubów. Pedały wykupiły. Znowu konkubinat na kolację. I problem jest taki, że próbujesz zrozumieć coś, co jest inne, zamiast zaakceptować, że tego nie rozumiesz i tak to zostawić. Tyle. Na przykład ja niedawno się dowiedziałem, że moja koleżanka jest w związku z dwoma typami. Naprawdę. Na początku pomyślałem tak jak wy. Pojebane. Ale potem sobie pomyślałem, panowie, kurwa. Kto z was nie chciałby mieć do relacji dodatkowego typa, nad którego od czasu do czasu można by zrzucić trochę odpowiedzialności? No ile ja bym dał za to wesele? Michał, jak ty się wczoraj najebałeś na weselu? A Mariusz co, kurwa, lepszy? No jak? Ile ja bym dał za tą niedzielę? Jedziemy do moich rodziców. Już wstaję z kanapy, włączam PlayStation, jakaś męska ręka ląduje na moim ramieniu i mówi: siedź, ty byłeś tydzień temu.
Mówi, Michał, kiedy odbierzesz auto z naprawy? Ja mówię, a co, a Mariusz święta krowa? A Mariusz mówi, ja pojadę, ale mi Żaneta robi ręką. I negocjujemy. Rozumiecie? Kurwa, panowie, wasza żona ma urodziny, a wy macie typa, który się zrzuci? Jak dziecko będzie miało zajebiście. Idź do ojca, kurwa, dwie szanse. Jak jest presja na pierścionek? Do ciebie też mówi, he. I możecie obgadywać w relacji. Stary, jak ona mnie wkurwia. Wiem, też z nią jestem. Wszystko z mojej strony. Dziękuję wam, Białystok. Dziękuję najmocniej. Byliście nieliczni, ale naprawdę rewelacyjni. Rewelacyjni, dajcie sobie też brawa. Dziękuję wam najmocniej.